Jeden z patronów poprosił mnie, żebym opowiedział moje wrażenia po lekturze książki Historia Górnego Śląska. Jest trzech autorów, Bahlcke, Gawecki i Kaczmarek. No jest to kawał książki, tak? To jest 300 iluś tam stronicowa książka, która w zasadzie jest dodatek Historia Górnego Śląska, polityka, gospodarka i kultura europejskiego regionu, tak? Tak to wygląda, więc jest to książka ponad polsko-niemiecka, można powiedzieć tak okrakiem na granicy. Jest to książka, no, którą w zasadzie mogę jedynie w zasadzie, no co mogę zrobić? No mogę pochwalić ją, to właściwie tyle. Przepraszam, ona ma ponad 500 stron, tylko ja mam taką, <clears throat> znalazłem na internetach taki skan tej książki i ona wtedy się jakby optycznie zmniejsza do połowy swojej objętości. No w każdym razie ja mogę, nie za bardzo wiem, co miałbym a propos takiej wielkiej książki zrobić. Mogę tylko powiedzieć, że jest fajne to, że mówi ona o rzeczach takich trudnych uczciwie i zaraz podam kilka przykładów takich i to chyba mogę zrobić. Mogę też zachęcić Was do kupienia tej książki, zainteresowania się tą książką. Tak wygląda jej okładka. Więc myślę, że mogę ją Wam polecić. Oczywiście przede wszystkim polecam Wam moją Historię Hiszpanii bez mitów w formie e-booka od dzisiaj także dostępną albo w formie tutaj drukowanej. I tak sobie, wiecie co, to, że teraz się zajmuję tą Hiszpanią, a poproszono mnie, żebym powiedział parę słów o książce o Górnym Śląsku, skłoniło mnie do takiej refleksji, którą może znajdziecie interesującą, jak mówią ludzie na zachodzie, w zachodnich językach. Otóż zastanawiam się, która historia jest w zasadzie mi bliższa i która jest w zasadzie bliższa każdemu Polakowi. I wiecie co? Może to zabrzmieć szokująco, ale wydaje mi się, że historia Hiszpanii jest bardziej bliska doświadczeniu Polaków niż historia Górnego Śląska, ponieważ Górny Śląsk był w zasadzie tak długo przy Czechach i Niemczech i był poddany, znaczy toczyło się w nim życie toczyło się w nim życie w ramach historii lokalnej, czeskiej i niemieckiej, że w zasadzie poza ostatnimi czasami po II wojnie światowej, kiedy ktoś może powiedzieć, że mój dziadek, a ja to tam od przesiedlonych, a ja to z Lwowa, a to coś tam, to w zasadzie bliższa jest mi i chyba wszystkim, po namyśle, zastanówcie się, historia Hiszpanii. Dlatego, że historia Hiszpanii ma w sobie dwa komponenty, które powodują, że ona jest bliższa mi na przykład, jak pomyślicie, to też to zauważycie, niż historia Górnego Śląska, mimo że Śląsk jest dzisiaj częścią Polski, także Górny Śląsk, nie tylko Dolny i Górny też, a Hiszpania leży na drugim krańcu naszego kontynentu. Dlaczego? A to dlatego, że Hiszpania ma w sobie dwie opowieści, które powodują, że są historią dla każdego Europejczyka, także Polaka, rzeczą pierwszorzędną. Po pierwsze, Hiszpania odkrywa nowy świat, więc cała ta kolonialna epopeja, ta epopeja o Habsburgach, którzy opanowali cały kontynent, Habsburgach, którzy główne swoje oparcie mieli właśnie w Hiszpanii, chociaż panowali także w Austrii, Czechach i tak dalej. Mamy nawet spotkanie, słuchajcie, tego Górnego Śląska w pewien sposób z Hiszpanią. Ten sami władcy tym panują, ale historia podboju Nowego Świata jest dużo bardziej uniwersalna niż historia Śląska, z całym szacunkiem dla Śląska, który lubię i do którego chętnie się wybieram. Natomiast do Hiszpanii zresztą też. W każdym razie sytuacja tak trochę historiozoficznie, jak widzicie, zaraz przejdę do książki konkretnie, ale tak historiozoficznie to traktując. Hiszpania czasów najnowszych ma z kolei w sobie poza wojną domową, której nam się na przykład Polakom udało uniknąć, chociaż mieliśmy, nie wiem, zamach majowy, taką mini wojnę domową w 26 roku. Hiszpanie równo 10 lat później mają krwawą czteroletnią wojnę domową, za to potem udaje im się uniknąć drugiej wojny światowej, a nam nie. Więc to nas różni, ale potem mamy doświadczenia frankizmu, a i te doświadczenia frankizmu i doświadczenia PRL-u w Polsce zbliżają nas. I wydaje mi się, że i może dlatego mam takie wrażenie trochę alienacji. Jak czytam o Śląsku jeszcze typu Wrocław, Dolnym Śląsku, to jeszcze nie mam takiego wrażenia alienacji. Ale jak czytam o Bytomiu i Górnym Śląsku, to to wrażenie wraca. Taka ciekawa, myślę, kwestia tutaj następuje. No tak czy inaczej, książka jest ciekawa. Nie wiem, jak mam omówić książkę, która składa się z artykułów i ma prawie 600 stron, tak? No mogę tylko powiedzieć, że podejmuję różne tematy.
Podejmuje tematy trudne, podejmuje tematy polsko-niemiecko-czesko-śląskie właśnie. Ślązacy nie są tam wkładani tak, jak było to w historii, że muszą natychmiast mówić, kto jest kim. Jest na przykład na stronie 39 jest stosunki demograficzne, jak się to zmieniała demografia tego regionu, to jest bardzo fajne. Ale ciekawszy jest tekst Dana Gaweckiego, zaczynający się na 57 stronie, gdzie jest mowa o górnośląskiej tożsamości i jak to się zmieniało. I tutaj mamy 1740-1816, strona 59. Walki o Śląsk pomiędzy Marią Teresą Habsburg a Fryderykiem II przypadają na okres oświecenia i centralizmu absolutystycznego. Oba te fenomeny miały swój wpływ na ponowne podkreślenie tożsamości zarówno terytorialnych, jak i społecznych i do pewnego stopnia także etnicznych i narodowych. Wyraźny wpływ miał również podział Śląska między Austrię i Prusy, po stronie austriackiej połączenie następnie resztek Śląska z Morawami, po stronie pruskiej utworzenie rejencji opolskiej, przez wiele następnych pokoleń łączono z pojęciem Górny Śląsk. Jedną z tożsamości, które nas interesują, jest poczucie przynależności do wspólnoty państwowej. Jest rzeczą godną uwagi, że poczucie przynależności Śląska do krajów Korony Czeskiej było znacznie osłabione, ale stanowiło część ówczesnych powszechnych wyobrażeń o legitymizmie prawnopaństwowym. Nawet Fryderyk II domagał się, aby nie tylko władczyni, ale także Stany czeskie zrzekły się Śląska, przekazanego zgodnie z uzgodnieniami pokoju berlińskiego. Stany śląskie monarchii habsburskiej w 1792 roku protestowały przeciwko przyłączeniu do Moraw, twierdząc, że są poddanymi króla czeskiego, a nie margrabiego Moraw. To jest ciekawe, chociaż już tyle minęło czasu. I to jest bardzo ciekawe, jak Ślązacy skręcają w różne części. To jest wszystko opisane. Tutaj jeszcze fragment przeczytam taki. Po zmianach, są kompletnie inne czasy, dla przykładu zupełnie inne czasy, czasy w zasadzie współczesne, posłuchajcie. Po zmianach społecznych w 1989 roku zmieniły się także niektóre warunki do kształtowania wspólnych tożsamości mieszkańców polskiego i czeskiego Górnego Śląska. To najważniejsze wynikają z procesu integracji europejskiej tworzenia euroregionów, z których jeden jest określany jako Górnośląski Euroregion. Część ludności jest przekonana o tym, że regiony na byłych peryferiach poszczególnych państw mogą się stać ważnym czynnikiem integracji europejskiej przekraczającej granice państwowe.
Co jest jednak niewątpliwe i pewne, to to, że zmiana spojrzenia na dzieje górnośląskie, wcześniej oceniane czysto tylko przez pryzmat rzeczywistych czy rzekomych interesów narodowych, jest to okoliczność, która aczkolwiek ze zrozumiałym opóźnieniem znajduje odzwierciedlenie w rozwoju współczesnej odrębnej tożsamości. Szereg konferencji i publikacji przedstawia dzisiaj Śląsk, zwłaszcza górny, jako kraj o wspólnym multikulturowym dziedzictwie, które jest rozumiane jako ważny element integrujący, a czasem także dezintegrujący dla tego regionu. Strona 72. Tak to wygląda. Dlatego właśnie pewnie takie różne Jarosławy Kaczyńskie postrzegają Ślązaków jako zakamuflowaną opcję niemiecką, dlatego że dla niego to jest czysty potworek. A ja uważam, ja kiedyś też się zastanawiałem, o co z tymi Ślązakami chodzi, z tym językiem, czy to jest gwara, czy to jest dialekt, czemu to jest dla nich takie ważne. I w końcu zrozumiałem, w latach 20. Niemcy i Polacy kazali Ślązakom nagle się zdecydować, kim są. Ci, którzy byli po stronie niemieckiej, zdecydowali się być Niemcami po prostu, bo musieli się zdecydować. Oni mniej żałowali, bo Niemcy lepiej sobie radzili ze skutkami wtedy częstych kryzysów ekonomicznych. A ci, których przyciągnęła Polska, trochę żałowali. I to stanowiło o pewnym takim napędzie w stronę Niemiec, ale przede wszystkim traumą jest samo rozerwanie więzi społecznych, które zostało tam dokonane. Czyli dwa agresywne nacjonalizmy, polski i niemiecki, które demonizowały się nawzajem, zmuszały Ślązaków do, no po prostu na zasadzie, kim jesteś? Decyduj się! Więc nic dziwnego, że Śląsk się nie godzi z tym. To jest tak samo trochę jak Habsburgowie narzucili Czechom w XVII wieku podczas wojny 30-letniej, narzucili to, że Czesi muszą zostać katolikami. W odpowiedzi na to Czesi zostali ateistami, bo stwierdzili, że skoro narzucona religia jest tyle warta, co nic. I tutaj po prostu jest taka zdrowa reakcja. I teraz ja rozumiem tych wszystkich posłów Kohutów i tak dalej. Tak swoją drogą chyba będę się starał, żeby posła Kohuta zaprosić na mój kanał kiedyś, ale to kiedyś tam, jak będę miał chwilkę więcej czasu. Potem mamy pradzieje, mamy bardzo z wielkimi szczegółami wyszczególnione dzieje średniowieczne. Ja się na średniowieczu znam słabiej, więc mogę tylko powiedzieć, że to jest bardzo porządna robota, bardzo dobrze to jest zrobione, bo tyle to mogę zobaczyć, ale ciężko mi się do tego odnieść jakoś krytycznie, interesująco bardziej. Potem Christian Fredrik Felskau, czyli widzimy, że mamy także zaproszonych innych autorów niż ci trzej główni. Mamy dzieje polityczne 1526, czyli o bitwę pod Mohaczem, kiedy Habsburgowie przejmują Górny Śląsk i w ogóle Śląsk do 1740 roku, czyli do tego, jak Fryderyk tutaj to wszystko robi. I mamy kilka właśnie fragmentów, kiedy Habsburgowie ciągle Ślązakom coś obiecują i ciągle nie dowożą. Tak? Ciągle coś obiecują i ciągle nie dowożą. I tych sytuacji jest tak bardzo dużo, że głowa boli. Tak? Jednym z głównych powodów przystąpienia Śląska do powstania czeskiego w 1618 roku był związany z konfesjonalizacją, czyli z wyznaniowością. Najpierw pod koniec pierwszej dekady XVII wieku, podczas rosnącego konfliktu między cesarzem Rudolfem II a jego bratem, arcyksięciem Maciejem, dominująca od lat 60. XVI wieku pozycja protestantów w śląskim przedstawicielstwie osłabła, głównie przez konwersję księcia cieszyńskiego Adama Wacława i przejęcie władzy w Opawie przez Karola von Liechtensteina, który był katolikiem. Od 1606 roku na arenie politycznej pojawił się książę karniowski Jan Jerzy Brandenburski linii Hohenzollernów, czyli oczywiście protestant. Także mamy niesamowite przewartościowania i żeby zatrzymać katolicyzację, to jest niesłychanie ciekawe, próbowali powstrzymać Habsburgów w czasie wojny trzydziestoletniej, dołączając się jakoby do powstania czeskiego, które zaczyna wojnę trzydziestoletnią. To jest strona 147, 8 i 9. Bardzo ciekawe. Także są fragmenty, które są wręcz mega ciekawe, ale one jakby no obejmują historię czesko-niemiecko-austriacką. Nie jest to historia, jak już mówiłem, uniwersalna, tylko bardzo mocno w tą stronę. Mamy tutaj o ostatni okres rządów Habsburgów, kiedy w 1707 roku król Szwecji Karol XII kazał protestantom zwracać kościoły zagrabione przez Habsburgów, a Habsburgowie zajęci wtedy wojną z Francuzami nie mieli siły się im przeciwstawić. Obiecali, obiecali, a później rozczarowanie i dlatego tak łatwo miał później Fryderyk II, o czym się nie chce pamiętać, że Fryderyk przychodzi jako zbawca, a nie zaborca na Śląsk. To jest fajnie podkreślone. Ciekawe jest podkreślony Wiosna Ludów na Śląsku, też zupełnie inaczej, było to czysto liberalno-demokratyczne, a nie narodowe, tak jak w Polsce, prawda? Także tu znowu mamy coś innego. Kolejny fajny temat, jaki tutaj jest, to o podziale Górnego Śląska po I wojnie światowej też, jak to wszystko się działo. I potem mamy powstanie śląskie i rzeczy tutaj dużo bardziej znane, ale wszystko jest też bardzo porządnie omówione. Mamy o niemieckiej polityce narodowościowej, tam gdzie Niemcy mieli swoją przewagę, tak. Mamy tutaj Strona 255. Górny Śląsk stwarzał olbrzymie problemy dla niemieckiej polityki międzynarodowej. Oparty na rasowym schemacie podział na członków niemieckiej wspólnoty narodowej Volksgemeinschaft, wskazanych ze względów rasowych poza nawiasem tej grupy, obcych pod względem narodowym Fremdvölkische, na Górnym Śląsku był zbyt daleko idącym uproszczeniem. Także to jest też ciekawe, jak naziole miały gigantyczny problem, żeby zaklasyfikować, <laughs> żeby pasował do ich uprzedzeń rasowych te wszystkie kwestie. Jest to bardzo, bardzo też dokładnie opisane. Mamy też o tym kawałeczku Śląsku Czechosłowackiego po 1945 roku. Warto pamiętać, że Czechosłowacja miała swoich własnych socjalistów i komunistów i wierzyła, że będą oni prawdziwymi demokratami, a dopiero w 1948 roku tacy zapatrzeni w Sowietów przejmują władzę i jest to z niekorzyścią dla mniejszości narodowych polskich, na przykład na tym Śląsku, który należał dla Czech, więc mamy też tutaj ciekawe podkreślenie też słowiańsko-słowiańskiej przemocy między narodami, a nie tylko ciągle po tych Niemcach, tak? Potem mamy o historii sztuki Górnego Śląska, bardzo ciekawe dla tych, którzy tutaj się tym bardziej tutaj znają na tym. I o literaturze też, zarówno niemiecko, jak i polskojęzycznej. Często wydawane było jedno obok drugiej. No i potem o tym, jak kolonizacja niemiecka na Śląsku była przedstawiana w niemieckiej historiografii klasycznej, nacjonalistycznej i polskiej. Mamy o polskiej i niemieckiej perspektywie. To jest niesamowite. Dosłownie takie mają tytuły, podtytuły, tak? Germanizacja, agitacja wszechpolska w XIX wieku z perspektywy polskiej i niemieckiej, więc mamy też bitwę o Górę Świętej Anny i tak dalej. Także mamy też o tym, jak Niemcy patrzyli na polonizację za wszelką cenę, którą próbowali robić Polacy, jak patrzyli Polacy na germanizację. Bardzo ciekawe, fajne takie, rzeczywiście jest to jakiś wzór, według którego można by robić podręczniki dla całej Europy w zasadzie, no ale nikt tego jak na razie chyba nie robi. Najbliżej to będzie pewnie, jak już zrobię historię Hiszpanii bez mitów, to i potem tych kolejnych krajów, obecnie piszę o Niemczech, to kiedyś tam za Wielką Brytanią, Stanami, Italią, Holandią, Szwecją, Japonią, Indiami i Turcją będzie historia świata bez mitów i to będzie coś takiego <laughs> właśnie. Ale podoba mi się to, że Jest tutaj jak najbardziej próba zrobienia obiektywnej historii, co w naszych czasach jest niesłychaną kwestią. No już mówiłem, że jest to, kiedyś miałem do tego stosunek negatywno-kpiarski, którego wszyscy się uczymy razem z nacjonalistycznym wykształceniem szkolnym. Później ja nigdy się nie specjalizowałem w Śląsku, więc po prostu jak pelikan łykałem nacjonalizmy też, nie wiedząc nawet o tym. A teraz obecnie no, rozumiem to, że 100 lat temu, dosłownie 100 lat temu, nakazano Ślązakom w ciągu jednej nocy, jakby powiedzieli Anglicy, overnight, decydować się, czy są Niemcami, czy Polakami. No to jest ropiejąca rana i to musi tak wyglądać, więc uważam, że ta książka jest odpowiedzią na bardzo wiele pytań z tym związanych i bardzo się cieszę, że ta książka została mi zadana, ale nie jestem tutaj, nie czuję się kompetentny, żeby ją tak bardzo rozdział po rozdziale omawiać. Mogę przede wszystkim polecam ją. Polecam ją. Jest to historia regionalna, no ale ten region jest bardzo duży, więc i przechodził z rąk do rąk, więc myślę, że jest naprawdę bardzo uczciwie, bardzo porządnie to napisane. Nie ma ani antypolonizmu, ani antyniemieckizmu, ani ludzie tak zwany tutejszyzmu, czyli ludzi, którzy nie czują się ani 100% Polen, ani Deutsch. Igor Motyka pisze, że ja bym powiedział, że nacjonalizm niemiecki był nawet mniej agresywny na początku, ponieważ w przeciwieństwie do Polski Niemcy zgodzili się na ewentualną Republikę Górnośląską po I wojnie światowej. Tak, tak, na etapie Niemiec, tych wszystkich Stresemannów i innych, to było bardziej, tak. No a później wyrównali i przegonili, prawda, Polaków w szaleństwach nacjonalistycznych. No ale niestety, to warto sobie przypomnieć, polecam mój film o powstaniach śląskich. Mam taki film o powstaniach śląskich, gdzie próbowałem to też jak najbardziej odrzucając głupoty, odrzucając stereotypy, robić tylko o tym, co się rzeczywiście działo obiektywnie. No <laughs> niestety, ale powstania śląskie to były w zasadzie potyczki terrorystów polskich i niemieckich, którzy terroryzowali przede wszystkim tych, którzy się nie chcieli, nie wiedzieli, czy zdecydować, czy do Niemiec, czy do Polski. I to jest przerażające w zasadzie. Nie? To jest przerażające, że my to traktujemy jako wielką jakąś epopeję do obrony polskości. Dawniej Niemcy traktowali taką wielką epopeję obrony niemieckości, a tak naprawdę była to pożałowania godna terrorystyczna wojenka fanatyków przeciwko tym, którzy po prostu chcieli, żeby było tak jak dawniej, że jest to taki trochę rejon dwukulturowy i przejściowy.
No. Oj tak, to Warszawa zaniedbuje nawet Poznań i Wielkopolskę, mimo że to jest bardziej niebezpieczne dla niej, ale tak, ale Śląsk też oczywiście. I w ogóle zwróćcie uwagę, jak bardzo się te słowiańskie dziady w Warszawie, jak robią grubą warstwę kału w dupie, bo na przykład zobaczcie, oni nie mogli po prostu te komuchy i solidaruchy po nich, nie mogą po prostu za siebie. Muszą zrobić festiwal piosenki polskiej w Opolu, najbardziej niemieckim mieście w Polsce, a drugi festiwal gdzie jest w Sopocie, w słynnym niemieckim kurorcie, który stał się polskim kurortem. Nie? Czyli tam, gdzie było niedopolskościowanie, tam jebiemy tą piosenkę polską, która jest zresztą słaba <laughs> najczęściej, nie zawsze, ale różnie bywa. No dobrze, w każdym razie niemieckie piosenki też są różnej jakości, ale generalnie Niemcy są trochę lepsi z muzyki niż Polacy, zarówno w popularnej, jak i w klasycznej, więc to tym bardziej jest takie dziwne trochę, takie pełne kompleksów. Trzymajcie się i powodzonka. Za chwilę coś trochę z innej beczki, ale blisko geograficznie, bo będziemy mówić o Czechach.